Witam ponownie. Słuchajcie, moi drodzy, mamy już turbo włożone. Jak widzicie. Geometria, już wszystko ładnie chodzi. Wszystkie nowe nakrętki, bo to są jednorazóweczki, pamiętajcie o tym. Nowa uszczeleczka, nowy przewód zasilający oryginał, e, ponieważ tu się urwał śrubunek. E, nóweczka Volkswagenowski. E, no i cóż, nowe nakręteczki, wszystko nowe, nowe podkładki, wszystko złożone na odpowiedni moment, dwadzieścia pięć niuta nakrętki od kolektora wydechowego, nowe podkładeczki pod spływ, praktycznie tyle wszystko umyte, tak jak tu widzicie, wyczyszczone. I rury również od turbo wkładamy teraz po oczyszczeniu, zakładamy opaski i przechodzimy sobie później na górę, żeby wszystko podokręcać. No i praktycznie tyle, jeśli chodzi o... A nowa opaska jeszcze, nowa opaska na, będzie również tutaj na wydech. Wszystko złożone na pastę specjalną do układów wydechowych, tak żeby to nic nam nie pierdziało i nie było przedmuchów. No i praktycznie, praktycznie chyba tyle. Tak to widzicie wygląda. Każda śrubeczka, każdy gwint, szpilka sprawdzona, dokręcona z odpowiednim momentem.